W nowym sezonie witam was w Gamonie!
Taka Ameryka, taka Ameryka.
A ile on ci dawał za tą sześćdziesiątkę? Super sprzęt, elegancki, no.
To nie na telefon, panie. Robię wszystko, co tam idzie, no. Ja jestem mechanikiem!
A ty jesteś moją lady.
Żyję chwilą.
Z M D K. Z miłości do koryta. Już niebawem.
Mercedesy wiozą nas, więc gitarę zabrać czas.
I weź mnie, me-, Mercedesa mnie na, nakameruj.
Królowie Żyta.
Witam serdecznie, kłania się Roman Wielkopolski. Pierwsza sprawa to odniesienie się do ogólnopolskich protestów rolników, w których ja uczestniczyłem jako Dawid Maliński, również wyjeżdżałem, nie jedno województwo odwiedziłem. Szanowni Państwo, te formy protestów miały mieć wydźwięk demonstracji, żeby zwrócić uwagę na problem. Potem miały być spotkania z władzami, z premierem, z ministrami, żeby dojść do jakiegoś konsensusu. No i oczywiście takie spotkania się odbywały, tylko nie wpuszczano na nie y, zwykłych rolników, którzy mówią głosem oddolnym. Byli tam podstawieni ludzie, y, połowa od ministerstwa, połowa od premiera, ludzi, którzy w imieniu rolników chcą coś podpisywać. Rolnicy, mówię tutaj w imieniu wszystkich <clears throat> zwykłych rolników z całego kraju, wrzą, aż wrzą, jeżeli widzą takie sytuacje, gdzie tam gdzieś jedzie się do Jasionki, czy wchodzi się do yy, budynku o nazwie Dialog, ale tam nie są wpuszczani zwykli rolnicy. To jest skandal, a że dziś jesteśmy na dzień przed wyborami samorządowymi, to należy zwrócić yy, uwagę na jedną bardzo ważną kwestię. Z- Zepnę to wszystko i, i podciągnę pod taki ekosystem, szanowni państwo, z przymrużeniem oka, który nas otacza. A więc zielonej koniczynki to ja jeszcze w życiu nie znalazłem, która by mi dała szczęście i, i nie znam kogoś, y, który by takową y, znalazł, także no tutaj uczulam na to. Y, jeżeli do gospodarstwa kieruje się lis, rudy, rudy lis, wiadomo, w stronę kurnika, to jest zagrożenie, zagrożenie dla gospodarstwa. Tutaj należy zwrócić uwagę. No co, kaczki, dzikie kaczki, myśliwi strzelają, trzeba zmniejszać populację. Do odstrzału kaczka dzika, szanowni państwo. No i jeszcze została nam kotłownia. Kotłownie są zamykane, no bo jest zakaz za chwileczkę palenia węglem, gazem, także kotłownie do zamknięcia, do likwidacji. Także pamiętajcie, przemyślcie to.
W gorącym słońcu Casablanki.
O, cześć Marysiu!
Witam, szczęść Boże.
Bóg zapłać, Bóg zapłać.
Ja mam takie pytanie, bo widziałam na stronie internetowej w kościoła, że jest jakiś przetarg dotyczący ziemi. Może byśmy się tam jakoś dogadali.
Oj, dziecko drogie, to już jest sprawa takiej wagi y, parafialnej. Bardzo trudna sytuacja jest. No nic nie zrobimy. Będzie do tego specjalne spotkanie, specjalny przetarg. Tam, tam to miejsce jest, to nie tutaj na ulicy, tylko tam będzie wtedy miejsce i czas na to. I, i wy z tego skorzystacie jako parafianie. Ja robię dobrą decyzję, uwierzcie mi. Dziś jeszcze mamy niepubliczny konflikt między proboszczem a kurią, naszym proboszczem Kazimierzem Chudym, który został oddelegowany, nie wiemy jeszcze gdzie, dokąd, a ja mam sprawować na obecną chwilę obowiązki w tej parafii zamiast proboszcza Kazimierza Chudego. Święcimy pojazdy, ciągniki, chlewnie, nowo powstane budynki. Wczoraj nawet święciłem dwóch radnych. Być może z Bożą pomocą uda się im jutro zdobyć mandat. Niech Bóg da!
Zapraszam Was wszystkich osiemnastego maja na piknik, drugą edycję Piknik na Młotpolu. Będzie premiera mojego singla, e, sangla, e, utwór Zbyszka i zespołu Remis J. No, impreza jest prestiżowa, bo możecie tutaj się z nami spotkać na Młotpolu, w miejscu, gdzie kręcimy Królów Żyta. Słuchajcie jeszcze raz, osiemnastego maja, Młotpol, druga edycja pikniku, przybywajcie.
Nie zostawiaj mnie samego, bo bez ciebie nie...
Liczy się tylko zysk. Skąd my to znamy? Inwestowanie w sprzęt pracujący dla spółki to dla handlarzy niepotrzebne koszty.
Tłumaczyłem ci! Po co tyle nawaliłeś? Po co tyle nawaliłeś tego? Po co?
To tydzień kurwa nowa kupię, ale z dziury kurwa. Zmruszałem były, było, mówiłem kupować nowe.
A gdzie, a, a gdzie zmruszałem były? Zobacz jakie dobre opony!
Ta Co to jest?
Za dużo nawalone było!
Na traka żeś nawalił za dużo i opony się poprzebijały, nie ma czym zabić.
Ale to, to, to przecież sam mówiłeś, żeby ładować tyle, ile wlezie, żeby dwa razy nie jeździć.
Teraz jedź!
Teraz ty jedź, bierz to teraz, tak! Kozę, o, kozę, masz, na grzbiet, masz to, kurwa, jedź!
O, tu jest tygrysek, piorunek. Co się stało, bo go nie mogłem spotkać, nie? A on na suczki leciał. <laughs> To jest pierun jebany. To jest taki tygrys, że nawet maciorę by pokrył. Słuchajcie, yy, widzowie, ja tu widzę mojego kurwa piorunka w jakiejś suczce, ale taką bernardynkę, żeby większa była, żeby ją pokrył, bo on taki smutny jest. Jaja pewno pełno, pełne. A ładno rasa by wyszła, bo piorun i kurwa Bernardyn to dobro by wyszła, nie? Jakby nie mógł <laughs> dosięgnąć, to bym go podsadzał tego chuja.
Stanął Andrzej i powiedział wreszcie dość.
Pan Roman Wielkopolski najlepiej czuje się na polu. Jednak wiele wskazuje na to, że za moment trzysta hektarów ziemi dzierżawionej od kurii może już nie być w jego posiadaniu.
O. Poczta głosowa i dwa dni poczta głosowa, nie idzie się nic do wikarego dodzwonić, no dowiedziałem się o niepokojących rzeczach, no ale to nie wiem, nie mogę się dodzwonić ani do Kazimierza. Kazimierz na razie to wiadomo, że on tam nie funkcjonuje na parafii, no zastępstwie jest wikary. O ziemię chodzi, jest wielki problem, no. I tu nie wiadomo, co w ogóle robić, bo umowa miała być podpisana na dzierżawę w styczniu. No, Kazimierz miał jakieś problemy, mówi, to odłożymy. Wikary teraz przejął całą parafię i, i słyszę, że, że jest jakiś problem z ziemią, z dzierżawą. No to jest wszystko uprawiane, ziemniaków już żeśmy zasadzili około trzydziestu hektarów. Dzisiaj chcemy sadzić następne, no ale nie wiem, co ze zbożami robić. Jest, jest nawóz zakupiony, jest materiał siewny, kukurydza jest do siania, być może tak się stanie, że nie będzie ziemi, nie wiem, no. No już tutaj, jak wiadomo, się mówi, ale jest tragiczna. Sadzeniak, to na sadzeniaka pięć sześć tysięcy. Jest u nas w Kaliskiem, jest tak, będzie nasadzone. Nie daj Boże jeszcze, żeby przyjechał ze wschodu ziemniak, inne warzywa i jest kaplica i stoimy. Ja również przyłączam się do zaproszenia na piknik. To już druga edycja, która odbędzie się na Młotpolu. Impreza zamknięta, jak wiecie, kto był poprzednio, bądź oglądaliście film. Serdecznie z tego miejsca zapraszam, żebyśmy na tej ziemi, tu gdzie jest właśnie większość scen produkcji programu Królowie Żyta nagrywane, spotkali się, będziecie mogli to wszystko dotknąć, namacalnie zobaczyć, spotkać się z nami. Przeznaczymy na Was cały dzień. osiemnastego maja zapraszamy na Młotpol.
Chociaż dwadzieścia hektarów.
Dziecko ty moje, nie mogę, nie mogę, bo sam bym siebie podłożył. Proboszcza już nie ma, a ja też nie chcę stąd wylecieć.
Księże proboszczu, to może czterdzieści hektarów.
Nie, nic nie ma, nic nie ma. Wszystko musi być prawnie, wszystko musi być dokładnie zrobione. Nie mogę, nie mogę.
Proboszczu, nie ma, nie mogę. Podnoszę nogę i mówię, że mogę.
Pokus jest wiele, ale kapłaństwo to misja. Nie możemy zbaczać z dróg.
Chciałam nawiązać do mojego konkursu, w którym wzięłam udział, czyli w Miss Wielkopolski i chciałam Wam bardzo podziękować za każdy oddany na mnie głos i chciałam Was poinformować, że dostałam się do finału, a finał już piątego maja. Ale ja mam stringi! Nie, bo będzie widać, bo są czerwone.
Mnie nie chodzą żadne dopłaty, nie? Ale tak, suszowe to się należy, nie? Uczeń suszowe raz! Bo mi kartę zaschło. No, <laughs> mówi, że ma wyjebane. <laughs>
Słuchaj, to y, koła zapasowego nie ma.
No i ma.
No ale e, felgi szkoda trochę, nie? Ale czy, czy...
Ten! No kurwa, Antka, zobacz!
Co? Gdzie?
Nie strzeliły! Nie!
Łapę chuj!
I to pech chciał! Pech! Żeby dwie naraz strzeliły!
Znowu starszy. Tak, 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 tak!
Nie, nie, nie!
Starszy, tak. Ej, zobacz. O.
Kawkę, herbatkę?
Kawka, kawka.
To idę zaparzyć.
Kawy łyk, wina smak.
Wziąłeś? Wziąłeś?
A ty wziąłeś? To dziura, Staszek.
Zobacz, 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 też już druty widać, druty widać, po...
Bo my nowa kupię, aż dziury kupiłem.
Po, po biznesie! Po biznesie już też z tego nic nie ma! Ze dwadzieścia kilometrów, nie wcześniej! Już zaczęło tak dupą majtać! To my
Gdzieś mi czułem, jak to majdało, wiesz?
dwadzieścia kilometrów my tak przejechali! Słuchaj, ej, i tylko pięć złotych dołożyli mi jej do wypłaty.
No, no, no.
A zobacz, jak nie chodzi.
O!
Łania, uj. Łania!
Łania, łania, łania.
Łania to jest łania!
Łania.
Aż mi język sztywnieje, jak za nią, rozumiesz, patrzę. Dobra.
Ej, a, może, a może do mechanika daj, nie mówimy do Adama, co?
Do Adasia jedziemy, dobra.
No właśnie, chodź, jedziemy.
Te dwadzieścia kilometrów to dojedziemy, dobra.
A ta cała Ameryka coś jakby w kondonach.
Spierdolę, to nagrywamy teraz. Święcimy banery przy głównych skrzyżowaniach, święcimy również kandydatów do mandatów do sejmików, gmin, powiatów. Nie święcimy oddolnych komitetów wyborczych, święcimy tylko fundowane przez duże partie polityczne. Małe komitety niestety nie mają funduszy, żeby, żebyśmy mogli przejść do negocjacji w kwestii fundowania tego. A żeby mnie tutaj nikt nie negował, że jestem apolityczny, wczoraj święciłem Koalicję Obywatelską, Trzecią Drogę, PiS, a z Bożą pomocą walczmy o dobrą Polskę.
Cześć, złociutka! <laughs> Sołtyska. Nie ma to jak mieć sołtysa na, na sąsiedztwie. To zawsze te pierwsze wiadomości są. Dobra, jedziemy na Młotpol tam ładować maszynę. Tu w tych skrzynkach tę sadzonkę za sześć tysięcy pokaż, za sześć tysięcy. O.
W przerwie sezonowym byłem w takim ośrodku, taki rekreacyjnym, to był to taki ośrodek poważny. Tam nie wolno wychodzić dalej niż za budynek, nie? <laughs> Pozdrawiam wszystkie panie tam, sanitariuszki, co mnie obsługiwały. Najlepsze było takie to, że jak kaczkę mi przyniosła, to nawąbałem i że już kurwa wyjebało wszystko. <laughs> Ona myślała, że ja w kaczkę tam, ja to jak leję, to już kurwa z litrami. Kaczkę zadusiłem, kurwa. Nie wiedziałem, co powiedzieć.
Jeszcze jeden zachód słońca blask.
Czym aktualnie się zajmuję, to fabryka maszyn rolniczych AGRO MŁOT-POL. Nasza oferta to obciążniki na ciągniki o wartości tysiąc, tysiąc dwieście, sześćset, trzysta do wyboru, do koloru. Aktualnie nowość w naszej ofercie. Wyposażenie do turów, łyżki, widły i chwytaki. Wyposażenie do ciężkich maszyn budowlanych. To my, AGRO MŁOT-POL. Cały czas panu powtarzam, że nasza oferta i cała gama maszyn jest w linku pod filmem. Dobra, dupy nie zawracać. Cieśle, gmina Gołuchów, powiat Pleszew. Do widzenia.
Menager się nie odzywa, no bo sezon martwy, no to też nie ma menagera. No i w tamtym roku tak samo było. No musiałem na ten czas taki przetrwania wrócić do Młotpolu, do roboty. A ciężko jest w Młotpolu, no.
Nie tyka się modeli z dużym przebiegiem. Niby nie.
Sobota, późne popołudnie. Tutejsi mieszkańcy wiedzą, że to najgorszy czas na realizację usługi w warsztacie Adama.
Któro, któro weekend jest? Co kurwa?
Nagły wypadek, słuchaj!
Kurwa!
Słuchaj!
Nie szkoła by mijać kurwa kiedy?
E! E!
A ty teraz przyjeżdżasz? Powyszlewały im kurwa opony i na drodze i, i wyzywają mi, a ja skąd opon wezmę tyle?
Podpompujesz mi tu, wiesz, a,
Ja mogę ci podpompować, ale kurwa y, kopa zaraz.
a, a, a co ty chcesz? A co ty chcesz?
No a ty kurwa, ty mnie kurwa szarpie, jebnij go breczką, jebnij go, jebnij, jebnij go!
Powiedziałem? Co ty chcesz? Ja ci jem!
Ty kurwa, stary dziadzie jebany, bo cię kurwa strzelę, tą czopę ci wyjebie.
Ej! Dobra, dobra, stój! Coś narobił! Coś narobił staremu łopu! Spierdalaj! Powiedziałem, spierdalaj! Spierdalaj! Tyle chleba, co ci dałem! Tyle chleba, ile, ile robót moich miałem, przyczepy, wszystko robię i tak się odwdzięczasz? Tak się odwdzięczasz?
Kurwa, takim złomem przyjeżdżasz i reszta do zapłacenia, żeby było kurwa, bo psym cię poszczuje, ty chuju.
Jedziemy. Możesz?
Jeszcze i kable to ci dam, pchać kurwa.
Nie, nie masz kabli może? Bo nie może poli teraz. No, moi kochani, już osiemnastego maja serdecznie zapraszam na drugi piknik na Młotpolu. Piękna impreza, pierwsza edycja dwa lata temu, niesamowita frekwencja, niesamowici ludzie, ze wszystkimi się przywitałem i w tym roku osiemnastego maja będzie również taka możliwość. Serdecznie zapraszam.
Nie będziemy dalej czekać, słuchać mów. Dotowany.
Nie ma żadnego? Nie ma? Stachu! Dobry, panie Mariu. Nie ma ich? Kurwa, no nie ma nic. No, pojechali gdzieś po złom. Mieciu!
O, to tu nie nagrywać. Kaplica jest. Dobra, nie wiem, na razie wjadę i raz, dwa, bo będę trochę będę patrzył, trochę, trochę nagrywać, trochę patrzeć, żeby szło. Dobra, siedzi, tu jest na poduszkach i teraz czy dwa obwody, czy podłączymy? No ma, niech pani zrobi kawkę, to jeszcze przed wyjazdem sobie tam wypiję, no. Marycha jeszcze została, ta się na kawkę wejdzie. Dopiąć lekko, nie za dużo, tam do Dobrzycy to nie za granicę, to tyle to się dojedzie, przecież on tam stabilnie siedzi, bo to jest o. Dobra, trzeba ale jeszcze ciągnika szukać, tu nie wiadomo gdzie jest ciągnik. Ja wiem, na trasie to nie ma żartów, bo to by się coś, nie daj Boże, wydarzyło. Światła i tak nie będą działać, bo to jest dwadzieścia cztery instalacja, tu wiadomo, to mały jest na dwanaście, to tu nie nagrywać, bo hamulcy gdzie tam podepniesz, jak tu dwa obwody są, a tu jest jeden. Dobra, na Dobrzycę się kieruję. Tam jak mówiłem, do tej firmy Anticore System, to jest w gminie Dobrzyca, chłopaki malują, piaskują i no najpierw zaczynamy, Adaś porobił, tam nie działała linka, od napędy się nie rozłączały, to już jest wszystko porobione, filtry powymieniane. No i kosmetyka zostaje, nie? Opony w Dobrzycy, w Antikorze, malowanie, piaskowanie, laleczka musi być. Ostatnie tam dojrzenie, czy to wszystko gra, dopięte. No i lecimy.
Się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt.
Jak na złość, Adaś, jak na złość. Nie chcę odpalić.
Co? No akumulator trzeba mieć.
A akumulator nie działa i, i, i ja go tu zostawiam. Adaś, nieszczęścia chodzą parami, tak jak ty i ten twój uczeń. Ja ci, ja ci go zostawię tutaj. Co, co mam zrobić? Przecież teraz nie odjadę. Jak odjadę?
Chuj mnie to interesuje, macie odjechać.
Ale jak odjadę, jak nie, od, nie odpalę? No to, czy, to przecież nie pojadę. Jak pojadę?
No jak to kurwa, to stary kurwa handlarz nie ma na akumulator?
Nie, nie, słuchaj, to teraz tak. Zrobisz te oponki, nie? I akumulator jeszcze wymienisz też. Na nowy. Jo, jo ci zapłacę, wiesz o tym, nie?
Ale kiedy?
Jo ci, jak zrobisz pieniążki, masz pi- od razu masz siedem dni pieniążki. Jak zrobisz, to masz od razu siedem dni.
Nie, zrobimy tak. Jak ja ci to zrobię i odjedziesz, to mi zapłacisz gotówką.
I słuchaj, Adaś, i już nie, nie róbmy tutaj, nie róbmy żadnej zwady. I słuchaj, ja tu mam, i mam te siedemdziesiąt złotych, to może już zaliczkuję ci. To trzeba zrobić, a my idziemy na nogach, tyle to się przejdziemy.
No.
Dobra. I nie denerwuj się,
Dobra, to idź. Ja wiem, że... A jak dziadzie pierdolony tyż...
dziadzie cholerny. No dobra, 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 już nie, nie dyskutuj, nie dyskutuj.
No.
Jak to trzeba się narobić, żeby te dwa tysiące dniówki zarobić, ile to nerwów, żeby mechanikowi zostawić.
Coś czuję.
Nie, nie warto tego robić.
Nie warto robić tego. Lepiej uwalić się i leżeć.
O, żebyś wiedział.
Mogli kurwa na tego traka to naładować osiem ton, a dziewięć postrzelały opony. O, jak tłoga to do Adama czysty, bo, bo się zepsuł.
Tańczę z tobą moje życie.
Ta głośna sprawa jest na ustach wszystkich mieszkańców. Czy to początek poważnego konfliktu?
Chodź no, na dwa słowa, na dwa słowa chodź no, gdzie lecisz? Co się stało? Od rana dzwonię, telefonu się nie ma przy sobie?
Wyciszony cały dzień, mszę prowadziłem cały dzień.
No, no, mszę prowadzić, to szczęść Boże, szczęść Boże, przyszedłeś nie wiadomo skąd, bo wiadomo, dobre mieliśmy zdanie o tobie jako parafianie, ale co się robi?
Bóg zapłać, Bóg zapłać.
Co się dzieje?
Nic się nie dzieje, wszystko dobrze.
dwadzieścia lat dzierżawię od kury zimie i co, jakieś farmazony, coś się zaczęło? Piórka obrastać, to jeszcze pelerynę i co, Zorro będziesz tu grał? No, żeście wy z tymi pendrive'ami proboszcza Kazimierza wpakowali w to, że dzisiaj musi gdzieś odesłany być do jakiegoś ośrodka, nie wiadomo jakiego.
Maseczkę jeszcze, mas.
dwadzieścia lat tu piastował stanowisko. Co się nie podoba? trzysta tysięcy macie, trzysta, co mała cena?
Cena, cena, mała cena.
trzysta tysięcy mało do, do parafii, że wpływu ode mnie?
Mało, mało.
To co chcesz?
Pro, były proboszcz dwadzieścia lat, dwadzieścia.
Nie, to na razie skończyć nagrywanie, tu w tym momencie.
No, sprawa z pendrive'ami bardzo świetny, boski pomysł. Wszystko byłoby dobrze, bo ja te pendrive'y rozwoziłem, później zajął się tym proboszcz, sam proboszcz, aż w końcu, no, wybierał mi sam pendrive'y, dawał. No i wyszedł taki delikatny mm, afera taka. Dowoziliśmy te pendrive'y z mszą świętą, którą nagrywaliśmy i kto nie mógł dotrzeć do naszego kościoła, dlatego dowoziliśmy nagraną mszę z niedzielną mszą. Pierwszy pendrive kosztował trzysta złotych, a kolejna msza to już tak jakby wykupiony pakiet i trzydzieści złotych kolejna msza kosztowała. Docieraliśmy z tą mszą świętą do tych ludzi chorych, którzy pojeździli do Kalisza na giełdę, którzy, żeby zwiększać naszą społeczność katolicką, żeby do, do każdego dotrzeć z tą niedzielną mszą, bo wiemy, że nie każdy może dotrzeć do nas. Do parafian naszych trafił nagranie prywatne z prywatnej imprezy proboszcza z wymiany ciemnoskóre siostry z Azji z zakonu Tai Tai.
Ja pierdolę, jaki to jest idiota, nie, nie. Czy ja muszę kurwa się cały czas martwić? Nie, ja z uczniami to już nie mogę, już y, ostatnich uczniów bierę y, na ten y, kurwa sezon, bo mam już wyjebane na tego kurwa tego barana, bo on nawet ten baran nie umie podłożyć, nie? A niech zobaczymy, co on będzie robił. On jest w trzeciej klasie, to zobaczymy.
I nawet kiedy widujesz go w kantorach, on wciąż
Dali! Zamknij się, kurwa! On nie ciągnie ten liwarek, widzisz? Ja mam się kurwa kłaść!
To se rób! To se kładź!
Kurwa, baranie pierdolony, bo to jesteś baran jak chuj. Ty, jeszcze baran, co on zrobił? Nie. Jak jest gorący, nie, to jak się nazywa mój pies? Hot dog! <laughs> Jeszcze na stare lata, żebym ja się miał kłaść. Takie kurwa złomy. Przynieś mi jaką kurwa rurkę, bo kurwa, jak kurwa rurki nie ma?
Nie ma. Tym weź.
Co? Ten se pizdę mogę zrobić, kurwa. Jak ja go podniesę, bo przecież kurwa rurkę, kurwa, nie gówno mi daje. Mnie wkurwił.
Ta, ta nie wchodzi.
Nasz, nasz proboszcz Kaziu te pendrive'y nosił. Te pendrive'y nosił, a teraz go nie ma. Te największe go tam poprzenosiły gdzieś, już tutaj go nie będzie. Tu, nie, Kaziu. Kaziu nasz osiem lat zbierał na dach. Nie? A teraz go oddelegowali tam i z jednej strony tego dachu, tą dachówkę, zrywo, z, zrywo i bierze tam na nowe, na nowe probostwo. Jo, jo, nie?
No.
Ja to ani złotówki mu nie dałem, ani, ani złotóweczki mi nie, nie dałem mu, a on tę dachówkę zrywał i do swojego Porsche ładuje, rozumiesz, i na te, na te mazurki tam. Ej, on na to zbierał?
No.
Koniec znajomości, koniec!
Mieliście dobre pieniądze, za chwilę ciebie też może tu nie być, na tej parafii. Bo to tylko dwa telefony mogę wykonać.
Panie Romku, czy pan mi grozi?
Nie grożę, nie panie Romko, bo byli już na ty. To co, żeś teraz się odwrócił, co? Wódkę ze mną piłeś, a dzisiaj panie Romku? O co ci rozchodzi? Chcesz? Ile chcesz? To mam w aucie. dwadzieścia tysięcy dostać.
Do przetargu pan Romek dołoży.
Dostałeś dobrą parafię. Nie wiem, kto to cię tutaj przysłał do nas, skąd musisz mieć za sobą też dobrze plecy, bo ja o tym wiem. Ale nie będziesz tu sobie wchodził i nie będziesz sobie rządów swoich robił. Bo tu rządy to my mamy, parafianie.
Ktoś tutaj musi posprzątać ten bałagan.
No. No to będziemy sprzątać. My z ziemi tej parafialnej sprzątamy. Ja co roku trzysta hektarów sprzątam. Ziemia jest uprawiona, nawożona, nagnojona, dowapnowana, donawozowana, a teraz ty będziesz mi, żeby nowy jakiś wszedł. Po tylu latach dzierżawy od kurii, od kościoła ziemi, dziś taki przyszedł młody człowiek, no duchowny. Ja nie powinienem, może zbyt pochopnie zareagowałem przy tym spotkaniu z nim, ale tutaj się wszystko kieruje w tą stronę, że będzie ogólny, ogólny przetarg jakiś, yy, gdzie ja jestem w środku sezonu. Na moim gospodarstwie są nawozy, środki ochrony roślin kupione na te trzysta hektarów. Jeżeli kuria ode mnie odkupi yy, te materiały, proszę bardzo, proszę bardzo, możemy iść w przetarg, niech on będzie otwarty, ale umowa, przedłużenie umowy miało być na styczeń. W styczniu zabrakło Kazimierza, no i dzisiaj ja muszę bądź co bądź walczyć z wikarym.
Bo cię jebnę zaraz. Rurek nie ma. Nóż. Ty gamoniu jebany.
Godałem, że kobyłki masz, kurwa, gamoniu założyć, nie? Wszak zleciał, kurwa, bo już był podniesiony ten, kurwa. Gamoń to, kurwa. Poczekaj, bo mi tu liwarek latuje. Jutro wybory, nie? Miałem startować na wójta. A co to siedemnaście tysięcy? Ja wolę trzy traktory zrobić, siedemnaście tysięcy to ja mam na tydzień. Słuchaj, bym był dobrym wójtem w Żelazkowie, Sylwiusz! <laughs> Pozdrawiam Sylwiusza. To mu kolega i wiedział, jak postawić gminę, jakie ministerstwa, wszystko. On mi podpowiedział. I tu ludzie by za mnie zagłosowali, ale no nie wystartowałem, no. Bo nie miałem swojego komitetu i powiedziałem, pizdu.
I teraz sobie nie dam, może za dwa lata, cztery, możecie sobie robić przetargi, ale nie, żeby pom teraz mi ktoś wszedł na dzierżawę moją, co ja o ziemię doprawiłem.
No co wyjałowi?
Do, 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 do uskoczystości dałem, żeby ziemia rodziła. Ja ją doprowadziłem do stanu takiego, wyjałowiony to ty masz głowę, tam żeby powyłączane jest to.
Wyjałowiono później. Wyjałowiono później oddacie i co?
Wyłączyć, mówię. Nie może tak być, żebym ja się dowiadywał gdzieś od osób postronnych, że wy tutaj jakieś przetargi będziecie prowadzić. Mam nawodnienie, tam wprowadziłem, deszczownie chodzą. Nikt i tak nie będzie z tego plonu nie będzie brał, bo jak nie nawodnię, ja deszczownię zabiorę, to nie ma nic z tego, z tej ziemi, z połowy tego. To dwieście hektarów to jest ugór, ugór, który doprowadziłem do funkcjonalności, jeżeli chodzi o, o ży, żyzność i płody.
Czy plon będzie, czy nie, mnie to nie obchodzi. Ważne, żeby było do parafii większa dzierżawa.
Wyjdź z auta, wyjdź, wyjdź z auta, wyjdź z auta, wyjdź z auta.
Przetarg musi być, panie Romanie. Co by się nie działo, z biskupem jest dogadany, musi być.
To róbcie, organizujcie przetarg, organizujcie przetarg. Zobaczycie, co się stanie na przetargu. Organizuj. Ty młody tutaj człowiek taki od, z ducha pozwany, tą ziemię naszą, tak? Chcesz zaświęcić, to będziesz ją święcił. Zobaczysz, jak ją poświęcisz. Będziesz w ośrodku w Koninie, tam dla uza u, uzależnionych. Tam jesteście wszyscy z całej Polski degradowani. Co się nie porządkuje.
Dalej pan.
Oficjalne pismo chcę przez pocztę z kurii, że jest przetarg na tę ziemię. Pan Bóg cię opuścił. Pan Bóg! Podstawiony to nie jest proboszcz, to jest podstawiony człowiek. Będę wszystkie dokumenty wymagał, czy masz święcenia zgodnie z ustawą i tak dalej. Nie jesteś z tego, z tej opcji.
Kiedyś jechałem i nawigacja mi wkazała czwartą drogę, a w to nie idę. Musiałem cofać. Ale <laughs> jest dobra ta <laughs> partia. Prawo i seks. PiS. Kotłownia odblokuj no cały ten.
Piece to co wy robicie. Kotłownia, marszałku, czym będziemy palić? Popieram niezielony ład! On mówi, Adam Mechanik, nie jestem za rolnikami, a nie popieram zielony ład. A ja mam w dupie ją, kurwa! No wracam się do Urszuli von der Leyen. Ula, ja też na to leję. Ja byś miała jakąś doradcę potrzebować, to e, ja jestem gotowy, bo ja to zaro ci jeszcze doradzę, jeszcze może ci przemieszam coś. O, kurwa, piorun mi usnął. Dali, całej do roboty, dali, dali. Ej, ej, chuju. No dali. No dali, chodź tu, chodź tu.
Życie pisze różne scenariusze. Miejmy nadzieję, że po burzy przyjdzie słońce, a i nasi bohaterowie znajdą wspólny język i porozumienie. Pozostaw komentarz, łapkę w górę i do zobaczenia już wkrótce. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.
Pozdrawiam Kargula i Pawlaka z Brodów.
No, chłopaki z Berlina, na tej budowie to byście musieli już skończyć tą robotę. Także serdecznie was pozdrawiam.
No, serdeczne pozdrowienia dla szalonej smerfetki, szalona blondyna. Trzymaj się, maleńka.
Pozdrowienia y, do Swarzędza od Wojtasa.
Robert, pozdrawiam cię z Mogilna.
Pozdrawiam Straż Ożarów Mazowiecki, no tam ostro podobno gaszą pożary.
Pozdrawiam dobrych chłopaków z Olchowca. Y, Samocha czy C H? <laughs>
Pozdrowienia dla Kacpra, y, y, dla Kacpra Matuszewskiego z Walichnowów.
Pozdrawiam oporowców z Uniejowa. Orać tam Uniejów.
Chciałabym pozdrowić Adriana Kaczmarka, ale nie wiem skąd jesteś, bo mi nie napisałeś. No i to tyle <laughs> z pozdrowień.